Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym spotkaniu eksperckim z cyklu Psychologia Tradingu. Partnerem naszego dzisiejszego wydarzenia jest firma Global B D Trading, która zajmuje się organizowaniem handlu na giełdach amerykańskich w profesjonalnym trading roomie w Katowicach. Tematem dzisiejszego spotkania jest pewnego rodzaju usystematyzowanie wiedzy na temat kompetencji tradera i ich rozwoju. Pięć etapów psychologii tradingu do rozważenia źródła strat i zysków właśnie w tradingu, czyli będziemy zajmować się dzisiaj tym, co tak naprawdę może być jedną z przyczyn, dla których osiągamy sukcesy, częściej bądź rzadziej, bądź też osiągamy porażki, częściej bądź rzadziej. Oczywiście tutaj temat będzie znacznie bardziej adekwatny do odnajdywania źródeł również porażek, ale w kwestii zysków też będę miał coś do powiedzenia. Zaczynamy zatem od klasycznego naszego slajdu numer dwa, czyli mówiąc krótko o wszystkich potrzebnych informacjach, żeby mógł przeprowadzić tego rodzaju spotkanie. No i tradycyjnie już agenda dzisiejszego spotkania. Podzielimy sobie to spotkanie na takie trzy fazy. Pogadamy sobie o etapach kompetencji w tradingu, o ich zyskach, o stratach, z czym one się wiążą, czy jak one się definiują. Później będziemy rozmawiać o tym, jak zidentyfikować, na jakim etapie ja jestem. Jest to dosyć prosty proces. No i oczywiście na samym końcu przedstawię inne sposoby autoanalizy, które przemawiają za tym, że zgłębianie, introspekcja chociażby, zgłębianie się w siebie samego, takie wyjście do swoich własnych przemyśleń, do swoich własnych rozważań lub jak mówi młodzież, do swoich własnych rozkmin o właśnie procesie tradingu jest podstawową funkcją, zdolnością tak zwaną, funkcją, kompetencją tak naprawdę tradera, jeżeli chce on się rozwinąć. Dlatego każdy z Was powinien wiedzieć o tym, że jedną z największych przeszkód, jaką musicie pokonać jako właśnie trader, jako inwestor, jako spekulant, jakkolwiek byście to nazwali, jest utrzymanie się na rynku wystarczająco długo, aby mechanizmy rynkowe stały się dla Ciebie zrozumiałe, a Twoja psychika, Twoje codzienne, nawykowe, wyuczone reakcje sprawdzające się w codziennym życiu przestały być Twoim wrogiem na rynkach finansowych. I tego rodzaju właśnie jedną ze zdolności musicie rozwinąć. Musicie rozwinąć autoanalizę, musicie rozwinąć introspekcję, musicie być bardziej świadomi tego, Jakie wasze reakcje, jak, jakie wasze zachowania odpowiadają za straty i za zyski, które są po prostu nawykowe, które są wyuczone, które przenieśliście tak naprawdę z życia codziennego na rynki. Niestety na rynku finansowym one się najczęściej nie będą sprawdzać. Ma, ma tu na myśli na przykład taką, taką wyuczoną reakcję, albo takie przeświadczenie, albo taką wiedzę wyniesioną z codziennego życia, na przykład, że jak, nie wiem, podrzucę piłkę do góry, prawda, no to ona osiągnie jakiś punkt i potem, potem spadnie, prawda, i kiedy mamy tego rodzaju e, zdarzenie, tego rodzaju przeświadczenie, tego rodzaju już, no, proste, można powiedzieć tutaj um, prostą wiedzę przenieść na rynki finansowe, okazuje się, że jak coś rośnie na rynkach finansowych, to może rosnąć i rosnąć. Może rosnąć i rosnąć i to nie oznacza od razu, że za chwilę spadnie. E, Więc taki prosty, taki prosty przykład, który mam na myśli, mówiąc o tym, że nasze wyuczone, nawykowe reakcje, nie tylko takie dotyczące naszej wiedzy, ale też naszych przyzwyczajeń, naszej osobowości, nasz, naszych nieuświadomionych pewnego rodzaju dążeń, obaw, lęków, po, różnego rodzaju pragnień również powinny być jak najbardziej adresowane do nas samych. Najlepiej oczywiście z pomocą osoby doświadczonej, która sama tego rodzaju, tego rodzaju proces przeszła, ale jak wiemy, tego rodzaju osób jest bardzo mało. Nawet zepsuty zegar dwa razy na dobę wskazuje poprawną godzinę. Nie pamiętam już dokładnie, kto to powiedział. Prawdopodobnie Arystoteles gdzieś tam tym problemem się zajmował, ale ten cytat idealnie pasuje do naszego dzisiejszego spotkania, ponieważ będąc nieświadomym swoich kompetencji również możesz zarabiać. Oczywiście do czasu. Może ci się trafić, jak to mówi stare dobre polskie przysłowie, jak ślepej kurze ziarno. No oczywiście do czasu, aż te ziarna na tym powiedzmy podwórku, czy gdzie ta kura tam sobie zjada te ziarna i jak się one oczywiście e, skończą. Jak dobrze wiemy, w ostatnich latach um, e, trading, spekulacja, inwestowanie zyskuje na znaczeniu. Nie ma znaczenia, czy jest to rynek giełdowy, czy jest to rynek forexowy, czy jest to rynek walutowy, czy jest to rynek futures, kontraktów terminowych, obligacji, czy jest to rynek kryptowalut, czy jest to rynek nieruchomości, czy też innego rodzaju mm, asetów będących przedmiotem obrotu. Młodzi ludzie z krajów rozwiniętych, z krajów rozwijających się zapisują się na kursy, które uczą ich, jak handlować na rynkach finansowych. Niestety istnieje wiele nieporozumień dotyczących funkcjonowania tego rynku finansowego, co najczęściej prowadzi właśnie do utraty depozytów przez wielu traderów. Jak wiecie dobrze, od niedawna brokerzy, chociażby walutowi, mają obowiązek pokazywać na swoich banerach, ile osób traci na, na podczas handlu, tak? Czyli to generalnie oscyluje w granicach siedemdziesięciu pięciu, osiemdziesięciu, osiemdziesięciu paru procentów, natomiast w rzeczywistości badania wykazały, że tylko sześć procent traderów zarabia pieniądze, zamiast tego dziewięćdziesiąt cztery procent w długim terminie oczywiście, regularnie, systematycznie nie zarabia. A dlaczego tak jest? Dlaczego im się trafia a, i, i za chwilę tracą? Dlaczego jest tak, że mają serię dwóch fajnych zagrań, trzech fajnych zagrań, czterech fajnych zagrań, a za piątym razem tracą, tracą wszystko albo prawie wszystko? No cóż, duży wpływ na to mają indywidualne umiejętności każdego tradera, tradera oraz to, że e, oraz stopień, w jakim dobrze korzysta z narzędzi. No i innych różnych wskaźników, które tam sobie e, zaplanował, że będzie ich używał. Natomiast aspekt psychologiczny odgrywa fundamentalną rolę i są pewne emocje, które musisz koniecznie opanować podczas właśnie takiego day tradingu chociażby. Nie mówiąc już o scalpingu, czy też innej, innej, innej formie, innej formie handlu. Nie ma to specjalnie tak aż tak dużego znaczenia, jakim typem tradera jesteś. Każdy w mniejszym bądź większym stopniu będzie musiał opanować pewnego rodzaju emocje i je oczywiście rozwijać, więc, rozwijać, więc przedstawię właśnie takich pięć pięć sposobów, pięć szczebli, tak można powiedzieć, nawet kompetencji, przez jakie przechodzi większość, przez jakie przechodzą traderzy. Nie mówię, że, nie mówię, że większość, prawda? Czyli pamiętajmy o tym, że przede wszystkim dość często emocje wpływają na traderów na dwie sposoby. Na dwa, na, na dwa sposoby. Są dwie, dwie główne drogi reakcji na, na przykład na, na jakieś zdarzenie rynkowe. Kiedy trader um, ponosi straty nie do pokonania, nie do odrobienia, tak prawda, popada w frustrację, w gniew, najczęściej jeszcze można powiedzieć obniżenie nastroju, a nawet i w depresję, prawda? Czyli w ciągu kilku minut trader podejmuje błędną decyzję o wejściu w transakcję, aby odzyskać utracone pieniądze, czyli po prostu nie potrafi pogodzić się ze stratami pod wpływem oczywiście emocji, musi się odegrać na rynku, bo rynek jest jego wrogiem i on mu zabrał pieniądze, prawda? Na przykład jeśli trader poniósł straty przy, przy sprzedaży jakiejś, jakiejś giełdy, jakiejś spółki, czy krypto, czy nie wiem, euro-dolara, nabiera przekonania, że ty, musi otworzyć długą pozycję, prawda? I ona mu pomoże odzyskać swój depozyt. Zwykle jest to błędna decyzja, ponieważ nie poświęca ten trader tutaj zbyt wielu uwagi e, handlowi, nie poświęca wiele uwagi rynkowi, tylko chce się odegrać, no i w końcu, koniec końców ponosi jeszcze więcej strat. Inne zachowanie typowo emocjonalne ma miejsce, gdy trader zarabia sobie jakieś dobre pieniądze handlując, ale kiedy wyjdzie z, z trade'a, zamknie trade'a, Jest mu mało. Odczuwa niedosyt. I podejmuje nagłą decyzję o powrocie do handlu. Mimo tego, że na przykład zarobił dzienny target, uzbierał na dzienny target, ale chce handlować jeszcze z jakiegoś tam powodu. Na razie do tego nie będziemy tutaj wnikać. Powiedzmy, że nie wiem, zarobiłeś dziesięć centów, dziesięć pipsów, czy tam czegokolwiek innego w pozycji długiej na, na tam euro-dolarze. No i po, wykre-, po, po wyjściu zamknąłeś pozycję z zyskiem, wychodzisz, a wykres, cena nadal rośnie na, na wykresie. No i automatyczną decyzją dla tradera będzie złożenie zlecenia kupna, znowu ponownego. No i do, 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 dość często, przy-, robiąc coś takiego, tak się zachowując, traderzy niszczą większość swoich po prostu zysków. W innych okolicznościach trader, któremu brakuje dobrej strategii handlowej, często przedwcześnie z drugiej strony likwiduje swoją pozycję, tak, czyli zamyka ją przedwcześnie, często właśnie kieruje się emocjami, a nie jakimiś wyliczeniami, nie jakimiś poziomami, które ma oczywiście uprzednio określone jako jego strategię. Więc dwa rodzaje emocji, dwie, dwa, dwa sposoby traderów do reagowania na emocje rynkowe i te, te, jak widzicie, bardzo często są to emocje, można, znaczy są to emocje i działania, które podejmują traderzy, podejmowane bardzo często nagle, pod wpływem chwili, emocjonalnie, impulsywnie, to by było najwłaściwsze słowo. No a dlaczego emocje są takie szybkie i dlaczego wpływają impulsywnie, to oczywiście zostało już wyjaśnione w jednym z poprzednich naszych spotkań eksperckich. Zapraszam do playlisty, tam można to spotkanie znaleźć. Zacznijmy zatem od pierwszego etapu, tak zwana nieświadoma niekompetencja. To jest etap, przez, przez który wszyscy przechodzimy jako traderzy, a sposób, jako, jaki, jaki to się dzieje, mniej więcej przykładowo wygląda w taki, tak o. Bierzesz jakąś tam gazetę rynkową, nie wiem co tam, Business Week, Wall Street Journal, whatever, Forbesa albo coś innego, czytasz o jakimś tam przedsiębiorcy, biznesmenie, który ostatnio zarobił miliony na jakiejś tam transakcji. Następnie wchodzisz do internetu, oglądasz filmy o, o jakichś traderach z Wall Street, traderach The City, prawda, z Londynu, którzy mieszkają w jakichś tam apartamentach, penthouse'ach wartych miliony przy, przy Central Parku, jeżdżą Ferrari, rozbijają się tam różnymi helikopterami po mieście i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście twoje zainteresowanie całym tym biznesem, rynkami finansowymi rośnie, rejestrujesz konto demo, ty też chcesz spróbować, otwierasz kilka transakcji, zarabiasz sobie jakieś dobre pieniądze, a następnie po kilku dniach uważasz, że jesteś już po prostu mega dobrym, super tutaj wyjadaczem, kozakiem jakich mało na rynku finansowym. Otwierasz rachunek na żywo, żywy rachunek, <laughs> tak zwane konto rzeczywiste, to się chyba tak teraz nazywa. Otwierasz rachunek rzeczywisty, konto rzeczywisty, rachunek live i otwierasz transakcję tak jak poprzednio na koncie demo, bez żadnej analizy, bez żadnej strategii, po prostu jedziemy z, z tym koksem, no i w krótkim czasie tracisz wszystkie pieniądze.
No ten etap jest podobny do tego, kiedy kupujesz swój pierwszy samochód chociażby, tak? Myślisz, że kupno samochodu to jest prosty krok, idziesz do jakiegoś tam sprzedawcy, do dealera, wybierasz samochód bez zadawania jakichś tam kluczowych pytań, takich jak na przykład jego, powiedzmy tam, nie wiem, zużycie, przebieg i tak dalej, i tak dalej. Um, wkrótce zdajesz sobie sprawę, że, że kupiłeś auto skarbonkę, którego utrzymanie po prostu będzie cię dużo kosztować, no i wiadomo, że no, mniej więcej tak to właśnie wygląda, że nie jest to tak piękne, jak, jakby się wydawało być, jak tutaj obiecywali, jak to opisywali w gazetach, w, na internetach i różnych socjalach, TikTokach i tak dalej. No i najczęściej po takim właśnie rollercoasterze emocjonalnym większość traderów kończy swoją etapie na właśnie nieświadomej niekompetencji. Wydawało im się, że są kompetentni podświadomie, ale niestety rynek bardzo szybko ich zweryfikował. Większość ludzi przestaje handlować. Część przechodzi do kolejnego etapu. To jest taki etap, na którym zdajesz sobie sprawę z tego, jak mało wiesz o handlu, o rynkach finansowych, o gospodarce, o ekonomii, o czymkolwiek związanych z rynkami finansowymi. Zdajesz sobie sprawę, że musisz włożyć więcej pracy w swoją strategię handlową, yy, więc że musisz włożyć więcej pracy w swoje zarządzanie ryzykiem, że musisz włożyć więcej pracy w siebie samego przede wszystkim, chociaż to najczęściej przychodzi na końcu, na szarym, smutnym końcu, bo na pierwszym jest oczywiście magiczny wskaźnik, yy, który yy, zarabia bardzo dużo pieniążków, który następnie instalujesz na swojej platformie. No i ponieważ nadal uważasz, że mało wiesz o handlu, zaczynasz czerpać wiedzę ze wszystkich swoich dostępnych źródeł, jakie masz pod ręką w firmach, filmy z YouTube'a od profesjonalnych traderów, książek, e-booków, książek elektronicznych, a jest ich wiele. Eksperymentujesz, eksperymentujesz z nowymi systemami, z nowymi wskaźnikami technicznymi, jakimiś copy tradingiem, autochartlistem, wszelkie nowinki jak najbardziej wykorzystujesz. No i ten generalnie tego typu trading trwa od kilku miesięcy do kilku lat i zasadniczo sześćdziesiąt procent traderów zrezygnuje w ciągu pierwszych trzech miesięcy. Prawda? Ponieważ okazuje się, że w początku wiem, ile nie wiem, to znaczy wiem yy, po prostu, znaczy wiem, że nie wiem, tak? I że dużo muszę się nauczyć. To jest ten etap. I chcę się nauczyć w początku, ale okazuje się, że yy, po prostu po jakimś czasie, no jak mówię, no to jest o, o etap od kilku yy, miesięcy do kilku lat, większość, znakomita większość rezygnuje i tylko garstka traderów yy, yy, przeniesie się na kolejny po prostu etap, yy, jeżeli chodzi o rozwój swoich kompetencji, a odpowiedzialnym mechanizmem za tego rodzaju przejście jest tak zwany moment aha, To jest moment, w którym sobie zdajesz sprawę, że problemem nie jest system, twój transakcyjny, handlowy, strategia, ale że na rynku finansowym nie potrzebujesz tego wszystkiego, o czym nagadali ci różnego rodzaju profesjonaliści z YouTube'a. Nie potrzebujesz tych narzędzi, o których przeczytałeś, nie potrzebujesz znać dokładną, dokładny wzór, jaki kryje się za każdym z, oczywiście z, z wskaźników. Tego rodzaju wiedza może się okazać całkowicie, całkowicie zbędna dla ciebie, bo wybierzesz sobie tylko, tylko kilka z nich, albo na przykład jeden czy dwa i równie dobrze będziesz mógł sobie za pomocą tego handlować. Zdajesz sobie sprawę, że na przykład możesz używać zamiast tego wszystkiego zwykłej średniej e, ruchomej i nadal oczywiście systematycznie zarabiać e, pieniądze. Zda- zdajesz sobie sprawę również, że nie ma prawdziwego eksperta, który po prostu byłby w stanie przewidzieć, e, jak zmieni się rynek w ciągu najbliższych dwudziestu minut, godziny, dwóch godzin, pięciu godzin, dnia, ani czy też, czy też, czy też tygodnia i rozumiesz w końcu, że systematyczne i regularne zarabianie pieniędzy na rynku Forex wymaga czegoś więcej niż tylko samego systemu transakcyjnego, zestawu wskaźników, money managementu i, i, i jako, jako takiej podstawy do, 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 a reszta inna jest nieważna, tak? Tylko, tylko tego potrzebuję i na pewno będę tutaj zarabiał. Na samym końcu uważam, że musisz nauczyć się jednej z najważniejszych lekcji, jaką od tego momentu, mam nadzieję, że będziesz wiernie tutaj przestrzegał, będziesz zgodnie z jej zasadami przynajmniej będziesz postępował. To znaczy są transakcje, które idą po twojej myśli, a są takie, które nie idą. Więc nawet gdy tracisz pieniądze, zdajesz sobie sprawę, że to tylko proces, a nie koniec sam w sobie, że będzie następny trade, że będzie inny setup handlowy, że jutro rynek też jest otwarty, więc nie warto przywiązywać się do transakcji, nie warto się w nią angażować emocjonalnie, nie warto stawiać wszystkiego na jedną kartę, ponieważ zachowanie rynkowe bywa w większej części, szczególnie w krótkim terminie, minutowym, dziesięciominutowym, godzinowym, bardzo często mało przewidywalne. I nie od tego, w ogóle nie od tego zależy twój przyszły sukces jako tradera. Więc przechodzisz do, na poziom czwarty, który jest świadomą kompetencją, czyli to jest taki etap, kiedy wiesz, co wiesz i wiesz, że to wiesz i idzie ci naprawdę dobrze. Dokonujesz transakcji tylko wtedy, kiedy twój system transakcyjny, kiedy twoja strategia każe ci to zrobić, nie, nie udzielasz się w żadnym FOMO, w żadnym fudzie, nie udzielasz się, ponieważ ktoś ci, powiedzmy, nagania cię na jakiś, na jakiś projekt, nagania cię na akcję jakiejś spółki albo Tego typu, tego typu um, owczemu pędowi się po prostu nie poddajesz, ty masz swój system i według niego z dyscypliną i konsekwencją handlujesz. Jeżeli twój system transakcyjny mówi, żebyś nie wchodził w transakcję, to czekasz. I jak wiadomo, na rynku są trzy trendy: trend wzrostowy, trend, trend spadkowy, trend boczny oraz jest czas, w czasie którego idziesz na ryby, idziesz w góry, idziesz na, na herbatkę, na kawkę i po prostu czekasz, bo na czekaniu tak naprawdę zarabia się najwięcej pieniędzy. Czasami oczywiście możesz czekać godzinami, czasami dniami, zanim sygnał z twojego systemu transakcyjnego zostanie po prostu wytworzony. Jest to również taki, taki, taki poziom, przez który przez większość czasu um, um, przez większość czasu wyrywasz się, że tak powiem, prawda? Że y, zdarzają się takie chwile, kiedy przegrywasz, jesteś konsekwentny w swoich, y, jesteś konsekwentny w swoich y, wygranych, czyli wygryw, y, jesteś taki znacznie częściej wygrywasz niż, a, niż przegrywasz. Jeżeli wygrywasz, to już wygrywasz na rynku więcej niż w ciągu ostatnich pięciu y, transakcji, niż przegrałeś w ciągu ostatnich dwóch, chociażby, prawda? No, takie tylko y, porównanie tutaj y, bardzo, bardzo szybkie, na gorąco. Ten etap trwa powiedzmy sześć miesięcy do, do roku, no ale oczywiście tutaj no, nieliczni handlowcy, nieliczni traderzy, nieliczni spekulanci, nieliczni inwestorzy osiągają w ogóle ten etap, a do ostatniego tutaj poziomu nieświadomej kompetencji, czyli poziomu, przy którym nie wiesz nawet, że wiesz, tylko po prostu to robisz, dociera naprawdę garstka top dogs, jak to mówią w Ameryce. Um, dlaczego główną przyczyną, dla, dla, dla której niewielu tak naprawdę dociera tutaj, niewielu tak naprawdę regularnie, systematycznie zarabia na rynkach finansowych, jest to, że potrzeba bardzo dużo cierpliwości i konsekwencji, a to wymaga czasu, a to, to oznacza, że może upłynąć wiele lat, zanim ten poziom zostanie osiągnięty. No i jest to taki poziom, przy którym handel po prostu staje się nudny jak oglądanie farby, jak schnie na ścianie, prawda? To jest mniej więcej ten etap, przy którym już wiemy, że nasz trading jest czysto automatyczny, jest nieuświadomiony, prawda? Nasze, nasze, nasze zdolności są na bardzo, bardzo wysokim, wysokim poziomie i zagrania, reakcje na te zagrania tak naprawdę w procesie tradingu są realizowane w sposób niemalże automatyczny. Na tym poziomie spędziłeś lata, będąc na tym poziomie spędziłeś lata patrząc na, na różnego rodzaju rynki, patrząc na różnego rodzaju wykresy czy też wskaźniki, masz jasne zrozumienie tego, w jaki sposób yy, yy, funkcjonuje funkcjonuje rynek na danym, na danym powiedzmy wykresie, prawda? Jak, jak, jak lubisz ułożyć swoje, można powiedzieć, wykresy, jak wchodzenie i wychodzenie z transakcji będzie po prostu rzeczą normalną, jak już mówiłem, automatyczną, masz już swój szablon, masz wszystko dawno już opanowane w sposób i platformy, i szablony, i, i, i wykresy. Jeżeli nawet podnosisz straty, to będą one po prostu albo mniejsze, albo, albo po prostu szybciej będą duszone, albo szybciej będą brane na klatę. Nie będzie tutaj jakiegoś roztrzęsywania niepotrzebnego przyczyn tego rodzaju strat, jak to miało miejsce wcześniej, kiedy byłeś na innych zupełnie etapach i starasz się konsekwentnie, właściwie nie starasz się, tylko realizujesz, realizujesz, nieświadomie realizujesz swoje kompetencje, będąc tak zwanym profesjonalnym traderem, czyli tak naprawdę traderem, który w sposób systematycznie uzyskuje wyniki, znaczy uzyskuje profity, uzyskuje zyski, które są większe niż straty, bo każdy ma oczywiście jakieś straty. No to pytanie oczywiście, o jeszcze nie teraz, moment, moment. Jak zidentyfikować swój etap? Jak zidentyfikować na to, jak zidentyfikować to, na jakim etapie tak naprawdę jesteś, więc zrozumienie tego etapu, na którym się znajdujesz, jest, jest bardzo prostym procesem. Po pierwsze, jeżeli dopiero zaczynasz, no to bardzo dobrze wiesz, że jesteś faktycznie na etapie nieświadomej niekompetencji. Jeżeli jesteś już zaawansowanym i bardzo doświadczonym traderem, wiesz, że znajdujesz się w, w strefie świadomych kompetencji. No, bardzo mało tutaj będzie osób, które będą nieświadomymi, mieli, mieli nieświadome kompetencje oczywiste. Możesz się oczywiście dowiedzieć o swoim etapie, na przykład czytając książki, rozmawiając przede wszystkim z doświadczonymi traderami, a nawet już można oglądać jakieś filmy o handlu na giełdzie, ale są to raczej firmy bardziej profesjonalne, wydane przez określone podmioty, które zajmują się tym profesjonalnie, w sposób ciągły, dzień po dniu, nie robiąc nic innego, tylko handlując. Mogą to być firmy pro, pro tradingowe, na przykład S M B Capital z Nowego Jorku, czy też inne firmy z Chicago, mo-, mogą to być różnego rodzaju e, firmy typu właśnie hedge fundy, chociaż one bardzo rzadko się tutaj w tych etapach, na tym etapie udzielają. No, najlepiej jednak tutaj cały czas zasięgnąć porady doświadczonego tradera z wielokrotnym udokumentowanym stażem i, i po prostu karier-, ścieżką kariery, że tak się, że tak się wyrażę. Oczywiście, jeżeli nawet oglądasz tą prezentację, uczestniczysz w naszym spotkaniu, no to masz pojęcie, na jakim etapie jesteś w swojej oczywiście, na swojej ścieżce tutaj kompetencji i to już jest coś, to już jest bardzo dobry początek, żeby, żeby tą, tą ścieżkę oczywiście kontynuować. Możesz to zrobić jedynie tylko za pomocą autoanalizy, możesz to zrobić tylko i wyłącznie za pomocą introspekcji, a i tak nie dotrzesz do wszystkich, szczególnie nieświadomych poziomów, przed którymi oczywiście twój umysł będzie cię po prostu blokował dostęp, przynajmniej na samym początku, ponieważ trzeba to zrobić umiejętnie, dlatego potrzebna ci jest pomoc po prostu specjalisty. Taka, tego rodzaju podejście autoanalityczne jest bardzo ważną koncepcją we wszystkich dziedzinach handlowych, nie tylko w tradingu, a rozwój tej swojej właśnie, nie wiem, kółeczka kompetencji, mamy tutaj na wykresie, na, na prezentacji kółeczko kompetencji, może być drabinka kompetencji, jest rzeczą bardzo istotną, gdyż bardzo dużo osób, mimo tego, że na przykład zarabia pieniądze, odchodzi z danej pracy, ponieważ czuje, że nie może się w niej rozwinąć. No i to jest właśnie, nie może rozwinąć swoich kompetencji, nie może się w niej realizować. No i to jest jedna z głównych przyczyn, oprócz przyczyn, przyczyn pieniężnych, to, że dana praca nie jest po prostu kontynuowana. A przecież trader to też jest oczywiście praca. To ten, traktuj handel, traktuj, przepraszam, traktuj trading jako handel, jako biznes handlowy tak naprawdę. Um, no i tak to mniej więcej wygląda. Autoanaliza, introspekcja, dziennik tradera, regularna analiza wyników również wiąże się z podwyższaniem swojego, e, swoich kompetencji, a tymczasem zwiększa prawdopodobieństwo przejścia na większy, na wyższy tak naprawdę, na inny, bo ono nie są, że tak powiem, wyższe w sferze hierarchicznej, tylko są jakościowo zupełnie różne przede wszystkim. Jeden od drugiego. To jest tak właśnie ten, ten moment, aha, kiedyś nie wiedziałem, że się tak robi, teraz już wiem, już nie jestem w ogóle tamtym człowiekiem, który kiedyś tak robi, teraz haha, teraz ja wiem, jak to się robi i wiem, co mam robić i tak dalej. To jest zupełnie w tym momencie już tak jakby inne, inny poziom, jeżeli chodzi o rozwój właśnie kompetencji tradera, więc jeżeli chcecie się dowiedzieć na temat dziennika tradera, mamy tutaj na naszej playliście oczywiście um, spotkanie eksperckie, prezentację dotyczącą tego, w jaki sposób prowadzić i uzupełniać dziennik tradera, żeby mógł być on dla Was pomocny w waszej, w rozwijaniu Waszych kompetencji, waszej podróży właśnie w świecie tradingu, day tradingu, na jakimkolwiek rynku finansowym handlujecie. Giełda, waluty, kontrakty terminowe, kryptowaluty, nie ma to w tym momencie żadnego znaczenia. Każdy ma swoje smaczki, każdy ma swoje jakieś takie bardzo unikalne nisze, ale generalna zasada jest praktycznie taka sama, plus ewentualne lokalne modyfikacje tego procesu. Dziękuję bardzo za uwagę. Na tyle z mojej strony. To by było wszystko <laughs> z mojej strony na dzisiaj, na tyle.
A pozostałe nagrania spotkań eksperckich z cyklu właśnie Psychologia Tradingu są dostępne na profilu firmy Global B D Trading na platformie YouTube. Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania ich, jeżeli jesteście zainteresowani tematem psychologii tradingu. Pamiętajcie, że tutaj tego rodzaju informacje nie są takie, takie łatwe do zdobycia, nie są takie proste do, do zdobycia. Niewiele osób pragnie się z nim podzielić. Najczęściej są to płatne konsultacje indywidualne, ale dzięki firmie Global B D Trading przynajmniej część z nich możemy Wam udostępnić w sposób nieodpłatny, więc jeżeli macie tutaj jakieś do, pytania do firmy Global B D Trading, chcielibyście się więcej coś o nich dowiedzieć, albo też spróbować handlu na, jako day trader na giełdach amerykańskich, zapraszam do kontaktu z firmą Global B D Trading. Sposoby macie w tym momencie na slajdzie, a ja już się z Wami żegnam, no i zapraszam na nasze kolejne spotkania. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć, cześć.